Siema, witajcie, z tej strony Garfield. Zapraszam was na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Sniper Elite V dwa. Eee, w takim razie kontynuujmy grę.
Now I knew where the V two production facility was. I figured I was in the home stretch.
Jak tu mapa wygląda?
All I had to do was get in, neutralize the three remaining targets, blow the whole place sky high, and head for home.
Tu to jest nasz cel, a tu jest punkt obserwacyjny, dwa punkty obserwacyjne. Coś tam pamiętam chyba z tego, co by tutaj wziąć?
Simple.
Weźmy sobie Mosin Nagant może. E, potem weźmy sobie M P czterdzieści, Welroda, ok. E, tych granatów trzeba by było wziąć więcej. Mina pułapka, dynamit... E, albo nie. Dobra, niech będzie. I uruchommy grę. E, okej, co my tutaj mamy? Mhm. Jest tu jakaś fabryka, czy coś, nie wiem co to jest. O, tu jest gościu, dobra, w porządku. Tu jakiego mam go zabić, czekajcie. Który... O fuck! Dlaczego on zbiegł? LOL! No to w dupę. No dobra, wiecie co? Zrestart-, zrestartujmy to. Ponieważ coś tutaj chyba wi-, wydaje mi się, że się zrąbało. Tu mamy tego snajpera. Wiecie co? Czekajcie, ja sobie oznaczę go tym, żeby mi się nie zgubił przypadkiem. Aha. E, sromo! <laughs> Ojoju! Facet bez szcz-, bez, e, szczęki. Upsa, lala. To nie było ładne. Wiecie co? Dobra, podbiegnijmy sobie tutaj. Mam nadzieję, że nikt mnie nie słyszy. Chociaż wątpię, żeby moje, moje głośne bieganie uszło komuś. Uszło to na sucho, no ale dobra, zobaczymy. A teraz tak, jak wygląda sytuacja? Weźmy się rozglądnijmy B. To tak, tu mamy jednego, tu mamy drugiego. Tu jest trzeci. O, la, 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 la. O, tam jest czwarty, dobra, to tego będziemy musieli jako pierwszego wyeliminować. jeden, dwa, trzy, tylko czterech jest, wydawało mi się, że powinno być, być więcej, no ale dobra, okej. W takim razie, skoro tak, weźmy się teraz, zaraz skupimy.
I siopodopo. Leć, kulko, leć, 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 leć. Uhu! Prosto w skroń. Będziesz, chłopie, miał migrenę. Teraz rozwalmy tego gościa, co przy budce stoi, tylko niech tamten ciulik się odwróci, bo... No, nie wiem, kogo zabić. A, no, trochę to ryzykowne. Dobra, walić to najwyżej będzie no trudno. Uhu! Ho, ho, ho! Coś ci wpadło do głowy, chłopczyku. Dobra, tamten sobie niestety się schował. Aj. No, wracaj, wracaj. O, dobrze, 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 wracaj, tak, dobrze. Nie, bo... O kurwa, kurde. Bang! No co to? Fuck you, bitch. Ale zwa... O Jezu, rękę mu rozwaliłem. Ty. Ten gościu... Ej, ten gościu żyje. What the hell? O jeju. O fuck, no ale mam przesrane, no. Chyba że nie? Nie, jednak nie. Dobra. Myślałem, że tamci ze środka wybiegną i zaczną do mnie napieprzać. Ale jak widać, udało mi się tego uniknąć. Chociaż i tak nie wszystko poszło tak jak planowałem. O fuck, już wybiegają. Czyli tak jak myślałem. Uuu, jebut! Bardzo dobrze. Jebut, bardzo dobrze. Jebut, jebut. Oj, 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 ładuj, ładuj, ładuj. O, żeż w mordę. Ten gościu bierze C K M A. Już nie. Dobra, to tak na, na ten. Żeby ich postraszyć. Chyba tam już nikogo nie ma, ale... Ojej, jednak chyba jest jeszcze ktoś tam. Ojej, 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 oj. Nie mogę się... A, nie trafiłem. Nie trafiłem. Jest! Wow! Ale dostał w klatę. Zrobiłem mu dziurę w sercu. Tylko pytanie, gdzie jest kolejny gnojek, który wybiegł stamtąd? Wybiegł lub nie? O cholera jasna. O, czekaj, czekaj, czekaj.
Yeah. Headshot, bitch! Oj, coś mu wpadło chyba do oka. <laughs> Dobra, jedziemy z tym koksem dalej. Jedziemy, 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 jedziemy. Ja tu coś rozwalę dobra. O kurde, znowu kolejni wybiegają. Już nie. Boże, jaka ta gra jest głośna. Czekajcie, ja sobie ją trochę przyciszę. Efekty specjalne. O, może być tak. Mam nadzieję, że wam to będzie odpowiadać. Tu coś do zabrania jest? Nic. Na pewno? Are you serious? Really? Okay, so let's go. Teraz będzie tutaj kłopot, bo tu jest czysto, dobra. Tam jest też czysto. O, tam widzę dwóch jest. Tak, na, tak się rozkręciłem trochę, że najchętniej to bym się z nimi nie cackał i, i rozwalił ich. <clears throat> No ale... Holender jasny. O Jezu, no i zlamiłem. Cholera. Dobra, wiecie co? To oni tu są? O ja pieprzę! O ja zginąłem! Nie! <laughs> O matko. Dobra, znów od punktu. Dobra, czyli tych mam już za sobą. Ale jak zlamiłem, ojeju. <clears throat> Gdybym go zabił od razu, no to wtedy by było co innego, a tak to... A tak to dupa. Ten gościu będzie szedł tutaj. O, teraz go zabiłem bez problemu. Teraz trzeba by było wziąć... Oho, proszę bardzo. Cholera, no i mnie zauważyli, znaczy nie zauważyli, tylko usłyszeli mnie chyba, tylko pytanie gdzie. Mhm. Oj, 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 oj. Holender. Wezmę tą broń na wszelki wypadek, bo nigdy nic nie wiadomo. Zawsze trzeba liczyć na to, że wróg czai się gdzieś za rogiem. Czekajcie.
Tam jest czysto, a tutaj? Holendra też. Słuchajcie, gdzie ja mam w ogóle iść? Na, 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 na. W drugą stronę. Jakiś miałem cel przekreślony. Aha, przedostać się do kompleksu. To już zrobiłem. O kurde. Oj, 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 oj. O, w mordę jeża. Ogień krzyżowy. Fuck you, bitch. Okej, dobra. Oh my goodness. Ale to było dobre. Tędy? Tędy. O, tam jakiś gość jest, ale... To on w ogóle mnie nie zauwa-, on w ogóle nie zauważył, że coś się tam dzieje. Nie, nie tak. Lol, jakie to jest wszystko dziwne. No dobra. Lecimy w takim razie. Podkładamy tutaj bombkę. I w takim razie jeszcze został nam jeden, jedyny cel. A mianowicie tak. Tego gościa przydałoby się załatwić. Co prawda nie jestem do końca pewien, gdzie on, czy on idzie, e, w stronę kumpli, czy nie, ale szczerze mówiąc mam to gdzieś. O cholera jasna, tu jest jeden. Sorry gościu. Sorry gościu. Okej. Fuck no. What the hell. No to pewnie stamtąd. Stamtąd. Czekaj. Tu nie. Oni tu, oni tu gdzieś są, kurde, tylko ja do kurczypaki nie wiem gdzie. Wydaje mi się, jakby to byli ci dwaj tam z przodu. Dokładnie tak, niestety. Może, że w dupę jeża. Dobra. Jest gites. To znaczy, nie do końca jestem pewien, czy jest gites, ale wydaje mi się, że jest, bo tutaj już nikogo nie ma. O cholera. Tu na górze jest jakiś? Nie. A... Czekajcie, tam jest gościu? Nie, to jest jakaś butla. Kurde, no nie wiem, gdzie on jest. Nie wiem, gdzie on jest, za cholerę. A, czekajcie, może on tu jest. Ła, kurde, mać. Dokładnie tak.
Fuck, zabij go. A, super. Ładowuję. Boże, jest, dostał. Dobra, lecimy dalej. Ale nie tędy, chyba tylko tędy, prawda? Dokładnie tak. Dokładnie tak. Trzeba tędy. Taką dziwną, okrężną drogą trochę, no ale trudno. A, tu tędy muszę iść, w porządku. Troszeczkę nie poszło tak, jak chciałem, ale z drugiej strony, kto by się tym przejmował? Odszukaj biuro Schweigera. Spoko. Tutaj się wydaje, że jest czysto. Aha, ja już pamiętam, co to było, czekajcie. E, muszę tak, minę pułapkę rozstawię, rozstawię, rozstawię tutaj. Jep. Oj. Za daleko, dobra. Co my tu jeszcze mamy? Dynamit. Dynamit postawię tutaj. I potem mam jeszcze steel hand granata, ale to już później. Bo zobaczycie zresztą, co się stanie. Ja to pamiętam, bo ja coś zapamiętałem z, jednak z tego, e, z tej rozgrywki, którą prowadziłem wcześniej. I wydaje mi się, że tutaj będzie niezła masakra. Zresztą przekonajmy się, bo nie jestem do końca pewny, ale tak mi się wydawało.
The scientists were nowhere to be found, but I kept looking, hoping to find some clue that would lead me to them.
To jest w ogóle dziwna sytuacja. No i się zaczyna. To jest w ogóle dziwne. Facet stoi przy radiu, które, które jest właściwie to jest tak wystawione, że o Jezu, ale ogień krzyżowy. Kurde, muszę zabić najpierw tego gościa. Fuck you, bitch. Dostał w mordkę, teraz ty dostaniesz w mordkę. Teraz ty dostaniesz w mordkę. Teraz raz. Teraz dostajesz. Dobra. Kolejny do... Oj, lifting twarzy ci zrobiłem. Oj, tobie też. O kurde, już się wszystko rozpada. Uhu, jebut! Coś mu wpadło do oka. Ej, no skąd ludzie? O, skąd?
Jejuś. Dobra, przeładujmy, bo tutaj akcja jest taka, że, że po prostu... Oj, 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 coś ci wpadło do oka, facet. Już chyba nikogo nie ma. Dobra, uciekamy stąd, bo to zaraz wszystko wyleci w powietrze. Coś mi się tak zdaje. A oni zamiast uciekać, będą próbowali mnie zabić. To jest właśnie głupie. Bardzo głupie. O Jezus! Fuck you, bitch. What the hell? Ej, co jest? On się nagle pojawił. Co za... Dobra, nieważne. Biegnijmy, bo zaraz wszystko szlak trafi. A, biegnij, biegnij, facet, biegnij. My tego Niemca tylko zabijemy. On nie jest... Kurde, dobra, już go rozwaliłem. A ty, Niemcu, co? Gdzie uciekasz, ha? Wow! Ale jebło, o kurde. Już powinno mnie dwa razy zabić, ale to szczegół, mi to nie przeszkadza. Szybko, szybko, o kurde, szybko. Szybko, szybko. Jest, udało się, tylko Holender teraz przyjadą. O Jezu, tego nienawidzę. Walczyć o ucie... Możesz tu gnoju jeden. Orzesz w mordę. Dobra. Trzeba to... O Jezu, jak mi się kulka rusza. O, jest. I leć, kulko, leć! Prosto w ramię! To znaczy w bark. Właściwie nie wiem w co. On chyba dostał w jakiś staw. Ale okej. Kurde, mole. Fajnie, kurde, zabijałem. Kierowca powinien zginąć już trzy razy. Nie zginął ani jednego. No gin, szmato. Ojeju. Dobra. Już jest tam. Dużo. Aj, nie trafiłem, dobra. Teraz pora, widzę, się szybko chyba przetransportować. Tutaj trzeba. Oni tutaj gdzieś sobie przyszli. La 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 i oni tu gdzieś będą. Cholera, już strzelają. O, tam gdzieś są. Chyba. Już nie widać.
Gość. Cholera, nie widzę ich, no. Za to oni mnie widzą świetnie. No jak, ej, skąd? Ciekawe. Tu jest jeden. Teraz go widzę. Dobra, wiecie co, ja stąd uciekam. O Jezus! O Jezu! Nie, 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 nie. Ja pierdzielę! Fuck! O Jezu, no nie mogę. Dobra, z tobą się nie będę nawet bawić za długo. Proszę bardzo, masz kulkę. O Jezu! Prosto w mo-, prosto ten, w dół mostka przez, przez płuco. Ja pieprzę. Wyszło mu to dupą. Tak w ogóle to proszę bardzo. Chciałem zabić i się okazuje, że nie można. Boże, jak ja kocham takie, takie momenty w grach. Po prostu kocham to. No. Uwielbiam nie, nie umieć zabić jakiegoś... Kurwa, no nie mogę. Ja pierdolę. Przez ten jebany kurwa kamień nie mogłem się przemieścić, no. Wybacz, stary, muszę to. Muszę to zrobić. Sorry. Dobra. Jeden rozwalony. O, la, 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 bla, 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 bla. No teraz wreszcie go zabiłem. No lol. Deutsche Kommando. I... <laughs> Holy fuck. O kurde, jak? Ej, co? Ale to było dobre. Oj, to było... Dobra. Przejdę tutaj. W ogóle nie wiem, skąd oni walą, ale to... A, widziałem cię, ty gnoju, tutaj, widziałem. O, złapałem go w ostatniej chwili. To jest właśnie szczęście snajpera. A, tu jeszcze pewnie jakiś gościu jest, ale... Ja to pierdzielę, spadam stąd. Lolololololo, spadamy. Jebut, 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 jebut. Wszystko wyleciało w powietrze. No, wreszcie skończyliśmy. Kurde, mol.
No nie było zbyt łatwo, nie było zbyt łatwo, ale przeżyłem, z, w, wykonałem misję, więc uznaję ten odcinek za udany. Dobrze, moi drodzy, dzisiaj niestety y, trochę krótszy, bo tylko dwudziestominutowy odcinek, ponieważ no nie mam czasu na, na dłuższy, muszę nagrywać jeszcze, jeszcze y, inne let's playe dla was, dlatego też jest taki krótki. Y, W następnym y, odcinku, następny odcinek będzie na pewno dłuższy, y, na, na co was już teraz zapraszam, ponieważ no będziecie mieli go dopiero za tydzień, ale mam nadzieję, że wytrzymacie. Ja się z wami teraz żegnam, jeśli wam się filmik podobał, to komentujcie, lajkujcie, jeśli wam się podoba mój kanał, to subskrybujcie, trzymajcie się, do zobaczenia, na razie.